Baronski kanał OnlyGamesPL, witajcie w tych wakacyjnych okolicznościach w recenzji Tony Hawk's Pro Skater 3+4. Mamy tutaj do czynienia oczywiście w jakimś sensie z remake'iem trzeciej i czwartej części, który ukazał się właściwie obecnie na każdej platformie, włączając w to Switcha 2, ale oczywiście mamy go też na PlayStation 5, na Xboxie, na PC-tach. Ja ogrywałem go na PlayStation 5, od razu wam powiem, i wszystkie ujęcia, które będziecie tutaj oglądać gdzieś w tle, pochodzą właśnie z tej platformy. Postaram się wam krótko opowiedzieć o tym tytule, bo on jeszcze przed wydaniem właściwie był kontrowersyjny, zważywszy na to, że czwórka miała być nieprzeniesiona w całości, to znaczy nie mieliśmy dostać jej w takiej formie, jaką ją pamiętamy jeszcze z epoki chociażby PlayStation 2 czy Xboxa, gdzie była to przecież pierwsza część z takim mini otwartym światem, z taką mini otwartą mapą, gdzie mogliśmy sobie swobodnie podróżować, przemieszczać się do różnych postaci, które wyznaczały nam zadania. No tutaj dużą kontrowersją od początku było to, że twórcy remake'u z tego zrezygnowali, mieliśmy dostać także w czwórce przejazdy rodem właśnie z tych pierwszych trzech części, czyli 2 minuty zadania do wypełnienia, no i mapa w jakimś sensie pocięta, żeby temu wszystkiemu sprostać. To oczywiście było wszystko na samym początku kontrowersyjne, natomiast ja po dobrym odbiorze tego pierwszego remake'u, czyli Tony Hawk Pro Skater 1+2, którego oceniałem bardzo wysoko i według mnie to jest świetny remake, tak się właśnie powinno tworzyć remake'i według mnie, no to byłem bardzo ciekaw, czy ta trójka i czwórka też mi do gustu przypadnie. Złożyłem preordera i właściwie od momentu premiery sobie ten zestaw ogrywam. No i za chwilę postaram się wam przekazać, jakie są moje odczucia po kilkunastu godzinach grania. Zapraszam. Ja muszę powiedzieć, że według mnie odbiór tego remake'u będzie bardzo zależał od tego, czy jesteście graczami, którzy mieli styczność z serią Tony Hawk's Pro Skater od samego początku, czy jesteście takimi ortodoksyjnymi fanami właśnie tych pierwszych części, którzy nie znoszą żadnych zmian, czy też powiedzmy nie mieliście z nimi styczności od dłuższego czasu, a być może nigdy i będziecie starać się ten remake w jakimś sensie doświadczać na nowo. Ja muszę wam przyznać, że jestem osobą, która miała styczność z serią Tony Hawk's Pro Skater od samego początku. Jedynkę i dwójkę swego czasu ogrywałem na PlayStation 1, dwójkę też trochę na PC, natomiast późniejsze części normalnie miałem z nimi styczność podczas ich premier na PlayStation 2, więc no właściwie jestem w jakimś sensie dinozaurem, który pamięta całą tę serię. No i muszę wam przyznać, że na samym początku też mnie trochę mierziły te cięcia, z którymi mamy tutaj do czynienia, przynajmniej jeśli chodzi o czwórkę, no bo jeśli chodzi o trójkę, ona niemalże w całości jest zachowana i właściwie nie ma specjalnie się o co do niej przyczepić, może oprócz soundtracku, który również został pocięty, o czym jeszcze będzie za chwilę. Natomiast jeśli chodzi o samą konstrukcję właśnie tego, co mamy w trójce, no to mamy bardzo ładnie zremakeowane te poziomy, które pamiętamy doskonale właśnie z tamtych części. Oczywiście od razu znajdą się tacy i może miejmy to już za sobą, wymieńmy te wszystkie minusy, żebyśmy to już wiedzieli. To znaczy zawsze znajdą się tacy, którzy powiedzą, że niektóre zadania zostały lekko zmodyfikowane, niektóre wyrzucono, bo są one powiedzmy na dzisiejsze czasy nie do przyjęcia.
Też niektórzy się czepiają, że dwa poziomy bodajże wyleciały, Carnival i chyba Chicago, jeśli pamięć mnie nie myli, bo mówię to z pamięci. Natomiast w zamian za to twórcy dostarczyli trzy zupełnie nowe poziomy, także też myślę, że nie ma co specjalnie marudzić. Dla mnie to jest tak naprawdę remake taki, jakiego ja chcę, czyli dostarczamy to, co pamiętamy właśnie z tych poprzednich części, ale też dostarczamy jakiś nowy content. Oczywiście mówię, dostarczamy ze strony twórców. Ja właśnie bym chciał, żeby remake'i tak wyglądały, że nie tylko bazują na tych oryginalnych poziomach, co przecież jest najprościej odtworzyć, ale też dostarczają coś nowego, żebyśmy widzieli, czy twórcy byliby w stanie, załóżmy, stworzyć zupełnie nową część, jeśli nie bazowaliby na dokonaniach kiedyś tam innych deweloperów z przeszłości. I według mnie te nowe poziomy absolutnie się spinają, są bardzo dobre. W jakimś sensie naturalnie też bazują na tym, co widzieliśmy w pierwszych czterech częściach Tony'ego Hawka, natomiast moim zdaniem ich design naprawdę się może podobać i jeśli tak miałaby wyglądać kolejna część od tych twórców, to ja jestem jak najbardziej na tak i chciałbym, żeby ona powstała, żebyśmy w kółko nie dostawali tylko tych kolejnych remake'ów, tylko żebyśmy dostali pełnoprawny sequel w końcu, bo myślę, że ta seria na to zasługuje. Natomiast wracając jeszcze właśnie do tej trzeciej i czwartej części, to jeszcze przekopmy się właśnie przez tę czwórkę, bo ona jest właściwie najbardziej pocięta. Nie została odtworzona jeden do jednego, czyli nie mamy tutaj właśnie tej mapki, po której się poruszamy w trybie otwartym, tylko mamy dalej te dwuminutowe przejazdy, czyli tryby bardzo podobne do tego, co widzieliśmy w pierwszych trzech odsłonach. No i to miasto, z którym w czwórce mieliśmy do czynienia, stety lub niestety zostało pocięte, żeby w jakimś sensie móc nam dostarczyć te dwuminutowe przejazdy, bo w innym przypadku po prostu nie bylibyśmy w stanie w tym limicie czasowym 2 minut wykonywać te wszystkie zadania. Natomiast według mnie też warto podkreślić to, że mimo że zostało to pocięte, mimo że można się czepiać, że na przykład wcześniej jedna z takich lokacji, gdzie normalnie wykonywaliśmy zadania, gdzie teraz został zrobiony z tego ten tryb zawodów, w których po prostu musimy mieć 3 przejazdy i wykonywać wynik punktowy, no to tak czy inaczej warto jeszcze podkreślić, że po zaliczeniu tych głównych trybów odkrywają się jeszcze Pro Goals, czyli takie zadania typu pro dodatkowe, które w jakimś sensie też bazują na tym, co widzieliśmy w czwórce, na tamtych zadaniach. Natomiast mamy tam między innymi też zbieranie tych literek combo, co ja bardzo lubiłem właściwie we wszystkich częściach późniejszych Tony'ego Hawka, bo to się opierało na tym, że musimy podczas jednego kombosa zebrać te wszystkie literki, nie tylko jak w przypadku Skate, że no zwyczajnie je zbieramy, niezależnie co robimy, po prostu musimy na nie najechać. No to w przypadku combo było to nieco bardziej skomplikowane. Tak czy inaczej muszę wam powiedzieć, że ja mimo tego, że jestem fanem i trójki, i czwórki, ja uważam, że w ogóle te części dostały jedne z fajniejszych poziomów w ogóle w całej historii serii. Co prawda dwójkę ja tutaj przedkładam ponad wszystko, być może ja do niej mam największą nostalgię i tamte poziomy uważam za najlepsze. Natomiast te z trójki i czwórki absolutnie dowożą i według mnie to, co zostało tutaj zmienione, ja tego nie oceniam jakoś bardzo negatywnie.
Pograłem, oczywiście mam doświadczenia właśnie z tą czwórką z przeszłości, natomiast muszę przyznać, że to się wszystko w miarę dobrze spina, przynajmniej moim zdaniem, a to, co wymaga krytyki, to między innymi soundtrack, bo niestety, o ile na przykład w tym remake'u pierwszej i drugiej części, tam niemalże wszystkie utwory zostały przeniesione, powiedzmy, że około 80-90% utworów znanych z oryginałów wróciło, tam tylko nieliczne, po prostu nie uzyskano na nie licencji. Tak w tym przypadku niestety jest odwrotnie. Jeśli pamięć mnie nie myli, tylko około 10 kawałków zostało przeniesionych z tych oryginałów, natomiast cała reszta jest inna i za to ten remake również jest przez tych największych fanów krytykowany. I ja wam muszę przyznać, że ja też żałuję, że wiele z tamtych utworów tutaj brakuje, natomiast na szczęście chociażby Ace of Spades przetrwało, no i mamy. Natomiast według mnie też ten nowy soundtrack, on wcale nie jest taki zły, on pasuje klimatem do tego, co mamy w tych częściach, przynajmniej według mnie. I tutaj ja też bym jakoś mega mocno na ten soundtrack nie marudził, natomiast oczywiście ci, którzy będą chcieli pomarudzić, mogą to robić, dlatego że masa utworów zwyczajnie tutaj nie przetrwała i ich nie dostaliśmy. Natomiast według mnie na koniec i tak najbardziej liczy się to, czy te wszystkie lokacje zostały fajnie odtworzone i według mnie jak najbardziej tak. Zostały wzbogacone o masę drobnych detali, których nie mieliśmy w tych oryginalnych częściach. Też w niektórych lokacjach zmodyfikowano na przykład oświetlenie i znowu niektórym się to nie spodoba, a mnie na przykład się to podoba, bo według mnie kolory są żywsze i po prostu przyjemniej się po tym wszystkim jeździ. Natomiast tak czy inaczej najważniejsze jest to, że ogrywając ten tytuł właśnie chociażby teraz w 2025 dalej wraca do mnie ta nostalgia z przeszłości, dalej fajnie się w to wszystko gra i trzepie te wszystkie kombosy. Ja bez problemu wróciłem do tego całego systemu sterowania. Uważam, że lepiej się to ogrywa na krzyżaku na padzie. To były gry, które były stworzone według mnie do takiego trybu sterowania. Nie bardzo ciężko się je ogrywało na gałce analogowej, natomiast tak czy inaczej ciekawi mnie, czy zupełnie nowi gracze będą w stanie to zaakceptować, bo to nie są też łatwe gry. Tam naprawdę trzeba sporo się nakombinować i momentami wstukiwać takie kombinacje przycisków na padzie, że Mortal Kombat czy inny Street Fighter by się tego nie powstydził, zważywszy na skomplikowanie tego wszystkiego, na to, że można te wszystkie manuale wykonywać, przedłużać właśnie swoje kombosy, czy też revert i tak dalej. No masa jest tych wszystkich kombinacji, które potrafią wydłużyć nam całego kombosa i bardzo fajnie to wszystko wygląda. W rękach doświadczonego gracza to naprawdę jest mini spektakl, jak się ogląda te wszystkie przejazdy. Także według mnie ten remake i tak ja bym ocenił pozytywnie. Dla mnie, jeśli chodzi o ocenę, to jest 8,5 na 10. Być może niektórym się wyda to zbyt wysoka ocena, zważywszy na to, że właśnie chociażby czwórka została mocno pocięta. Natomiast ja na to patrzę w ten sposób, że staram się doświadczać tego tak, jakby to był zupełnie nowy tytuł i czy to jest na chwilę obecną grywalne? Moim zdaniem jak najbardziej jest i według mnie ta pozycja jest jak najbardziej godna polecenia. Ja naprawdę mile spędziłem z nią te kilkanaście godzin, które sobie ogrywałem. Oczywiście są też dostępne tryby multiplayerowe, również online i też myślę, że warto wspomnieć o tym, że online multiplayer jest cross-platformowy, więc będziecie chociażby grając na PS5 stykać się z graczami, którzy grają chociażby na Switchu 2. Natomiast ważne jest to, że na każdej z tych platform mamy tam tryb w 60 klatkach na sekundę i po prostu jest to wszystko płynne. To znaczy żaden z posiadaczy jakiejś innej platformy nie będzie czuł się gorszy, że załóżmy ma jakiś gorszy tryb graficzny, czy też mniejszą płynność.
Moim zdaniem właśnie ta płynność przede wszystkim była najważniejsza, bo to są gry, które według mnie niemalże wymagają 60 klatek na sekundę. I oczywiście ja zdaję sobie sprawę, że kiedyś tam na PlayStation 1 spokojnie ogrywaliśmy w rwanych 30, natomiast teraz w tym 2025 to raczej byłoby już absolutnie nie do zaakceptowania. Także ja polecam, bawiłem się bardzo dobrze, natomiast czekam na wasze opinie. Właśnie ciekawi mnie, które głosy przeważą, czy tych ortodoksyjnych fanów, którym nie będzie się podobać to, co nam tutaj twórcy zaserwowali, zwłaszcza z czwórką, czy też napiszecie, że w większości jednak dobrze się bawicie, mimo tych wszystkich zmian, czy też cięć, które tutaj otrzymaliśmy. Natomiast jeszcze raz podkreślam, pamiętajmy również o tym, że mamy tutaj trzy zupełnie nowe poziomy i ja to też jestem w stanie jak najbardziej pochwalić. Także to tyle ode mnie w tej recenzji. Dzięki za uwagę, piszcie w komentarzach, jakie są wasze odczucia i do usłyszenia niebawem w kolejnych recenzjach na moim kanale. Trzymajcie się.